Nowy projekt, nowa grupa teatralna i nowatorskie przedstawienie. Tak w kilku słowach można powiedzieć o spektaklu Śmierć na gruszy. Jego premiera miała miejsce na scenie Miejskiego Domu Kultury w Mławie dwudziestego drugiego października. Spektakl został przygotowany przez uczestników zajęć teatralno-filmowych prowadzonych przez instruktora Jakuba Falkowskiego. Aktorzy wcielili się w postaci dramatu Witolda Wandurskiego Śmierć na gruszy. Na scenie można było zobaczyć trzy pokolenia, które przedstawiły historię wspólnoty w obliczu nieszczęścia. Zabawna, nieco tajemnicza, ludowa opowiastka została zaprezentowana na tle wizualizacji materiału wideo oraz tradycyjnej scenografii i rekwizytów. Spektakl pokazał również, jakie postępy w ciągu ostatniego roku zrobili uczestnicy zajęć teatralnych.